Witam wszystkich w kolejnym odcinku Vttitude, tutaj Tomasz Hajek, Maxi cztery. Jestem na pierwszym weekendowym treningu D D W w Gdańsku, a dokładniej drugiego dnia w niedzielę. Jak widzimy, trening trwa, teraz skupiam się głównie na, na grupie a-, podstawowej. No, treningi prowadzi głównie Piękny Kawaler i Kamil Aleksander. No, jestem tutaj, żeby zobaczyć, jak to wygląda, co tutaj się dzieje i osób przyszło. Już to parę f-, fragmentów mam nagrane, pewnie, pewnie je z-, zobaczycie. No i będę próbował z kimś porozmawiać. Zobaczymy na pewno z Kamilem Aleksandrem, może kto, ktoś jeszcze tutaj. Znajome twarze widzę. No, no, za chwilę się powinniśmy znów y, zobaczyć. I, ma, i już mam pierwszego gościa, prawdziwą gwiazdę. Pewnie niektórzy z was y, po-, poznają go. Y, przedstaw się wszystkim.
Siema, jestem Łuki z Attitude.
No jak pewnie wielu was, z was kojarzy, no Aruki z Attitude kropka p l jest od, i forum jest od dłuższego czasu. P-, Pamiętasz, kiedy raz przyjechałeś na zlot?
No, to był drugi zlot, pierwsza gala D D W. Walka Dona z Legendem, półgodzinna. To jest ta sama gala, gdzie Wacław zasłynął jako największy fan wrestlingu. Najbardziej.
Nie, znaczy to było na następny, ale ty, znaczy...
To było na ty też. On wtedy ostro Legendy dopingował.
A, no tak, no jako...
Na maksa. Wtedy naprawdę pierwszy hype zrobił prawdziwy w polskim wrestlingu. Potem już tam się od niego uczyliśmy, też było nieźle. I pamiętam też, że Eus zasłynął wtedy tym zlotem.
Tak, no.
Przyjechał na piwo. I, i nie widział walki.
Przyjechał na... No. Tak jest, i nie widział walki, wtedy na kolejne wzloty też przyjeżdżałeś, w, w Warszawie byłeś, na D W, na W W E przyjeżdżałeś też?
Tak, prawie że na wszystkie.
No, ale ostatnio byłeś z nami w, na Węgrzech, tak? Z...
No ostatnio to razem byliśmy w Rzeszowie. Na Węgrzech byliśmy wcześniej.
Tak, no to co powiesz o wyjeździe a, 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 a na Węgry?
Faza. No ostro fajnie.
Faza. Czyli było warto. No, ostatni zlot to... To byłeś po tamtej drugiej stronie, a teraz jesteś tutaj. No to nam opowiedz, czemu przyje-, przyszedłeś p-, p-, po raz pierwszy na trening, y, D D W?
Tak. No a czemu nie? No i głównie ta myśl mną kierowała. Nic, żadnej większej filozofii tu nie ma.
No dobra, znaczy pierwszy trening, co dalej, kolejne to treningi, czy tak dzisiaj przyszedłeś, żeby o-, o-, obejrzeć?
No fajnie jest. Nie spodziewałem się, że aż tyle można się nauczyć jeden dzień praktycznie, bo teraz zaczęliśmy. No i chyba zachęcili mnie do drugiego razu. A może i kolejne, zobaczymy.
No dobra, y, znaczy w ringu sporo spędziłeś, czy jednak ba-, bardziej treningi na naokoło?
Pierwszy dzień to nie były treningi w ringu, poćwiczyliśmy podstawowe chwyty, kontry, te sprawy i teraz już od ile? Pół godziny siedzimy w ringu i uczymy się obcować z nim, odbijać się od lin, wchodzić na niego. No i na razie pół godziny tyle <laughs> zrobili, zdążyliśmy.
No dobra, no to już ci nie, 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 nie zabieram czasu, bo tu trening trwa, ty tu się zgodziłeś na ekskluzywny wywiad dla Attitude kropka p l, dziękuję bardzo.
Honorarium potem, jak się umówiliśmy.
Tak jest, no, no rozumiem, ja wiem, no wiem, znaczy stawka, stawka po, po, potrójna, tak?
No takie było.
Dobra, okej, to widzimy się następnym razem.
Dzięki.
Ze mną dwóch adeptów D D W, którzy dzisiaj przyszli na, na treningi. Yy, czy mieliście prędzej styczność z wrestlingiem, czy, czy po raz pierwszy przysz-, przyszliście?
Znaczy, można tak powiedzieć, walczyliśmy w backyardzie.
Yy, ty też?
Tak, też również.
Dobra, znaczy co to był za backyard i jak byś ocenił, porównał yy, trening w backyardzie czy walki z tym, co, z tym, co tu, a, tym, co, tym, co tutaj było dzisiaj?
E, walczyliśmy w federacji B W N w Elblągu. E, główna różnica jest taka, że tutaj robimy to tak naprawdę dla pasji. Tam było to wszystko dla zabawy. E, nie zna się kompletnie technik w backyardzie, to wszystko poznaje się dopiero tutaj. Nie można się tego nauczyć z internetu, trzeba mieć naprawdę profesjonalnego trenera. Ja sam myślałem, że można się tego nauczyć, ale kiedy przyszedłem na trening do D D W, okazało się, że to jest niemożliwe, że trzeba tutaj przyjść i trzeba trenować z profesjonalnymi zawodnikami.
Yy, a ty co uważasz o pierwszym te treningu, jak, jak byś go ocenił?
Myślę, że na pewno widać, że podejście trenerów do zawodników jest dobre. Są oni osobami życzliwymi, otwartymi.
Nie ma tego, co panują takie pogłoski w polskiej scenie wrestlingu na temat D D W. Te, te plotki się jakby nie sprawdziły. Jest przyjazna rodzina, atmosfera, tak jak tutaj pan Pawłowski wspominał, traktujemy się jak rodzinę. Jakieś fajne plany są związane z D D W na przyszłość. No, jest duża motywacja do dalszych treningów. Widać tą różnicę, widać, że tu jednak jest chęć bycia tym pro, że oni chcą coś ciągnąć do, do przodu z tym pro-, profesjonalnym wrestlingiem.
Dobra, y, y, jakie są wa wa wasze plany na przyszłość? Będziecie tu przyjeżdżać y, częściej, czy to jednorazowe było?
Jak najbardziej zamierzam zostać profesjonalnym wrestlerem. Mam nadzieję, że pas D D W kiedyś będzie mój.
Y, a...
Ja również profesjonalny wrestling, czy pas, czy nie, ważne, żeby przede wszystkim pokazać ciekawą osobowość, którą jestem w stanie zaoferować widzom, proma i tak dalej, imidż całkowity, bardzo mnie to kręci. Myślę, że wraz tutaj z trenerami dogadamy się i, i na pewno gdzieś jeszcze o nas usłyszycie.
Okej, dziękuję bardzo za, za rozmowę. Dzięki. Ze mną mistrz D D W Kamil Aleksander oraz obecny trener w, w Gdańsku. Yy, można powiedzieć, że wszędzie dobrze, ale w domu na, a najlepiej. D D W się przyniosło, do, przyniosło się właśnie do, do Gdańska.
Tak, bardzo jestem zadowolony z tego faktu, chociażby z samego faktu wygody, bo jednak jechać na trening dwadzieścia pięć minut, a osiemnaście godzin to jest spora różnica. Eee, ale najlepsza rzecz w przenosinach do Gdańska jest to, że tu jest właśnie najwięcej osób. Czyli możemy właśnie robić najczęściej treningi, możemy najwięcej działać w kwestii jakiejś e, promocji, no bo jednak jeżeli mie-, mamy jakiś show, e, tak jak wcześniej mieliśmy jakiś show gdzieś tam na przykład pod Wrocławiem albo czy nawet w Rzeszowie, tak naprawdę nie było wiele osób, które mogą tam się pojawić w tym miejscu, prezentować jakieś plakaty. E, natomiast tutaj mamy właśnie tą swobodę, że możemy działać, możemy działać cały czas i oby z tego było coś ciekawego.
Właśnie, jesteśmy w trakcie drugiego dnia to treningów. Co możesz powiedzieć o, o frekwencji, o nowych, o nowych osobach, a jak sobie radzą?
Jestem niesamowicie zadowolony z pierwszego treningu. E, razem było nas wczoraj dziewiętnaście, dzisiaj doszła nowa osoba jeszcze, czyli razem dwadzieścia osób. E, jestem niesamowicie zadowolony z takiej frekwencji, ponieważ przeważnie taka ilość ludzi, e, stawia się w naszych treningach tylko na, e, kursach letnich, na tych dwutygodniowych kursach. Natomiast na takim zwykłym, e, weekendowym treningu jest to pierwszy raz, kiedy mamy aż tyle osób i jestem naprawdę bardzo, bardzo z tego faktu, e, zadowolony. E, jest, poziom nowych osób jest dosyć wysoki. Mam nadzieję, że po paru treningach będą z nich naprawdę solidni zawodnicy. Jednak, e, najbardziej zadowolony jestem z tego, że szybko się uczą, zadają właśnie, jeżeli czegoś nie rozumieją, zadają pytania, nie wstydzą się i widać, że mają, e, widać, że mają ambicje.
No właśnie, jesteście w Gdańsku. Jak często planujecie, żeby tutaj a, a treningi były? No i kto tutaj będzie y, trenerami?
Oczywiście podstawową kwestią są finanse, dlatego na początku, żeby w razie czego za bardzo nie wkopać się finansowo, pierwsze dwa, trzy treningi będą raz w miesiącu. Natomiast jeżeli frekwencja się utrzyma, częstotliwość treningów będzie zwiększona. Mamy nadzieję już od marca prowadzić dwa treningi w miesiącu, a później oczywiście jak będzie coraz więcej osób, najlepiej coraz więcej osób z Gdańska, które oczywiście mogą się pojawić bez problemu. Tych treningów będzie coraz więcej, ponieważ no, obecnie jest ta trudność, że jeżeli mamy ludzi z całej Polski, ciężko dobrać taką jedną datę w miesiącu, aby pasowało, aby pasowało wszystkim, a jednocześnie też musi być o tyle dużo osób, żebyśmy mogli uzbierać finanse na zrobienie jakiegoś porządnego show.
Dobra, znaczy jeszcze nie, nie rozpoczęliście tutaj działalności, a już się, się, się media wami zainteresowały, ty już masz zaproszenia do Telewizji Gdańska, a wczoraj Telewizja Gdańska była na waszym treningu. Yy, a jak oceniasz i, a ich pracę? No bo już przez tyle lat widzieliśmy, że jednak telewizja często szuka jakiejś taniej sensacji, chce jakieś wielkie ta, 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 tajemnice odkrywać. To, to, to jaka jest twoja opinia?
Moja opinia jest na temat telewizji Gdańskiej jest bardzo pozytywna, ponieważ już raz e, byłem zaproszony na wywiad, pytania były dobrze skonstruowane, co najciekawsze prowadzący nawet właśnie już po samym wywiadzie zadawali dalej mi pytania, czyli widocznie byli zainteresowani tematem, czy chociażby sam fakt, że teraz e, niedługo, w przyszłym tygodniu będę, zostałem zaproszony ponownie e, do wystąpienia. E, także mam nadzieję, że materiał, który został przygotowany wczoraj na treningu, będzie materiałem rzetelnym i na pewno mm, wszyscy będą zadowoleni, kiedy będzie można go obejrzeć.
No właśnie, przenieśliście się do, a do Gdańska i, i jesteś trenerem, ale, ale to nie tylko. Możesz nam zdradzić, a jaka jest twoja rola teraz w D W, jak wygląda z, z, sprawa ringu?
Moja rola jest obecnie, jestem głównym trenerem Do or Die Wrestling. Oczywiście nie jestem sam, pomaga mi, e, pomagają mi także inne osoby, zwłaszcza osoby z grupy zaawansowanej, ponieważ teraz mamy dostatecznie dużą grupę osób, aby mm, rozdzielić obecnie na ludzi na trzy grupy, czyli właśnie tych początkujących, średnio zaawansowanych i zaawansowanych. E, oczywiście te grupy też są czasami płynne, także, e, także liczę na, zawsze na osoby zaawansowane, żeby pomogły mi doszukać się błędów u osób początkujących, ponieważ jestem Jeżeli jestem sam lub jeżeli mam tylko jedną osobę do pomocy, nie jestem w stanie niestety tego wszystkiego ogarnąć, a kiedy e, każda osoba jest nadzorowana przez kogoś bardziej doświadczonego, e, to daje nam na właśnie najwyższy poziom e, treningów oraz najszybszy, e, najszybsze postępy u nowych adeptów.
Znaczy, no właśnie, kto jest trenerami tutaj? Możesz nam powiedzieć, czy czym się kto zajmuje, bo, bo, bo kadra trenerska się zmieniła w porównaniu do Rzeszowa.
Tak, e, obecnie oczywiście ja jestem głównym trenerem, co znaczy, że jestem na każdym treningu. E, pomaga mi także piękny kawaler, który jest równie doświadczonym zawodnikiem. Gościnie będzie pojawiał się u nas oczywiście także Don Royd, czyli założyciel Do or Die Wrestling. E, Mamy także osoby, które pomagają w innych kwestiach, na przykład e, trening dziewczyn nadzoruje e, Bianka, natomiast od, e, od kwestii mówionych, od kwestii postaci jest pan Pawłowski.
No i na koniec trzeba się o to spytać, kiedy następna gala?
E, Nie możemy na razie zdradzić gali, e, daty następnej gali, ponieważ nie chcemy nic zapeszać, ale myślę, że już e, jeżeli w ciągu naszej dzia- krótkiej działalności w Gdańsku już zdobyli, zrobiliśmy dwa pokazy, e, sądzę, że nie trzeba będzie długo poczekać na następny.
Okej, dziękuję bardzo. Ze mną był K- Kamil Aleksander. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.